Dzień dobry, cześć. Lektury obowiązkowe Sonia Draga witają po raz kolejny. Dziś o książce, która już nie tyle jest petardą, ale jest torpedą i to nie tylko z tego względu, że jest to kapitalna książka, ale także z tego względu, że torpeda to tutaj słowo klucz. Książka przedstawia historię statku Lusitania, który wypłynął z Nowego Jorku 1 maja 1915 roku, mimo ostrzeżeń ambasady niemieckiej w USA, że w strefę wojny nie powinien się ten statek zapuszczać. Pasażerowie nie powinni w kierunku Wielkiej Brytanii podróżować, gdyż Wielka Brytania jest właśnie w strefie wojny. Wszystkie te ostrzeżenia zostały zignorowane, statek wypłynął. Erik Larson doskonale pokazuje historię pasażerów, którzy znaleźli się na tym statku. Pokazuje również doskonale historię drugiej strony, czyli tych, którzy pływali ubotami, tych, którzy torpedowali statki, które znalazły się w strefie wojny. I w końcu ta historia zmierza do połączenia tych dwóch wątków, czyli statku Lusitania i ubotów, które torpedowały statki. Jak to wszystko się skończyło, to pewnie doskonale Państwo wiecie z historii. Nie będę tego zdradzał, a jeżeli nie wiecie, to tutaj oczywiście wszystko jest zgodnie z faktami. Wszystko na podstawie dokumentów, na podstawie pamiętników. Bardzo polecam tę książkę. Polecam również inne książki Erika Larsona, między innymi W ogrodzie bestii, doskonałą książkę, która dzieje się w Berlinie w 1933 roku. Również książka historyczna, również książka na podstawie pamiętników, dokumentów. Generalnie Larson bazuje na faktach, później to fabularyzuje i powstają tak doskonałe książki jak Tragedia Lusitanii, którą serdecznie jeszcze raz z całego serca polecam.